Dobry wieczór, good evening. Witam na moim kanale, zapraszam serdecznie. Dzisiejszy odcinek, kolejny odcinek na moim kanale, ja się cieszę, bo po prostu chcę to, chcę nagrywać to, chcę po, po prostu pokazać swoje życie, opowiedzieć o sobie, czym się zajmuję, co robię i po prostu ten odcinek i ten filmik będzie o mnie, o mojej przeprowadzki do Polski, opowiem, opowiem po prostu troszeczkę o sobie, jak przeprowadzaliśmy do Polski i jak to wszystko wyglądało. Po prostu chcę, żeby... A tutaj mam notesik jak coś. Tutaj mam notesik. Zapisałam sobie kilka takich słów, których na przykład nie znam jak powiedzieć, to będę podglądać, żeby, <laughs> żeby mogłam Wam powiedzieć normalnie i żebyście zrozumieli mnie. Dobrze, zaczynamy tego vloga za jeden, dwa, trzy. Dobra, zaczynamy. Moja przeprowadzka do Polski wyglądała tak. Wcześniej mieszkał tutaj mój chłopak, a ja byłam na Ukrainie i właśnie on tutaj mnie zabrał do Polski. Właśnie nic, totalnie nic nie wiedziałam po polsku. Wiedziałam tylko dwa słowa. I to będzie dzień dobry. Tylko co wiedziałam. No wtedy właśnie mówiła, że dzień dobry, coś takiego. A właśnie, no tylko to wiedziałam. No i przyjechaliśmy do Polski. Byłam zaskoczona, że przyjechałam do Europy i tak dalej. No bo miałam wtedy osiemnaście lat. Byłam zaskoczona tego wszystkiego, się bałam. Przyjechaliśmy i poszliśmy do mieszkania tego, nie? I mieszkaliśmy nie w mieszkaniu jakimś takim kawalerskim i tak dalej, mieszkaliśmy w hotelu. W hotelu, gdzie mieszkali inne Ukraińcy na przykład. I no bo naprawdę mieszkali z nami inne Ukraińcy i po prostu mieliśmy taki pokój, po prostu malutki pokój i kuchnię mieliśmy wspólną. I strasznie by było, po prostu nawet nie chciałam mi się pójść pod ten prysznic, bo się bałam, bo tyle ludzi było, tyle chodzą, tyle kąpią się i w tym prysznicu i tak dalej, a ja jest, nie wiem, dlaczego się wtedy tak bałam, dlaczego wtedy miałam takie emocje, ale później za dwa dni już przyzwyczaiłam się, już tam chodziłam sobie jak, nie wiem, jak, jak u siebie w domu. No i cóż, i następny, kiedy to było? Na następny dzień, kiedy przyjechaliśmy do Polski, poszliśmy do sklepu, oczywiście, że do Biedronki.
No i poszliśmy i coś kupujemy, robimy zakupy. Pani mówi, że dzień dobry, czy siatkę doliczamy? A ja patrzę tak o, siatkę? O co chodzi? Jaką siatkę? Albo na przykład reklamówkę, nie? No totalnie nie wiedziałam, o co chodzi. I mówię, no tak, bo ja zawsze mówię, tak, tak. I pani mi daje właśnie reklamówkę. A ja mówię, no to cóż, nie, niech będzie ta reklamówka i tak mi, mi się przyda jak coś. No i później zrobiłam takie, no, zakupy małe i później powiedziałam do swojego chłopaka, że nie pójdę więcej sama do sklepu, bo się boję. Bo się boję, że coś u mnie zapytają, coś odpowiem nie tak, coś zgubi się, będę od razu czerwona się robiła, a po prostu strasznie. No nie wiem dlaczego, <laughs> dlaczego tak było, ale coś takiego dziwnego miałam u siebie w głowie. Dobrze, ale powiem Wam szczerze, że później minął miesiąc. No i zaczęłam coś tam w laptopie, oglądała sobie jakieś um, vlogi polskie i oglądała telewizję, dużo oglądała telewizji po prostu. Uczyłam się różnych słów, starałam się uczyć się różnych słów, ale to było tak ciężko, że jak wam to powiedzieć, że po prostu mój chłopak widział, że tyle staram się, żeby się nauczyć języka polskiego, żeby rozmawiać na spokojnie, tak na luzie, wiecie, żeby po prostu hej, siema, jak tam, co tam, a nie mogłam tam, po prostu byłam taka zestresowana, taka skupiona na tej celi, żeby nauczyć się rozmawiać po polsku, że po prostu się bałam nawet coś powiedzieć po polsku. Rozumiałam, rozumiałam Polaków i tak dalej, ale nie mogłam im po prostu to odpowiedzieć. Mogę tam powiedzieć tak, tak, super, dzięki i coś takiego, dziękuję bardzo i przepraszam. Tyle, co miałam, mogłam powiedzieć. No i no cóż, było bardzo ciężko. Mój chłopak, a teraz już mój narzeczony, yy, widział, że mi było ciężko, że płakałam, że miałam jakąś depresję, że nie chciało mi się uczyć się polskiego, że po prostu, no, że po prostu już nie miałam siły, naprawdę. Tak mi było ciężko, że po prostu już sama powiedziałam sobie, chyba nie dam rady. Chyba nie dam rady nauczyć się rozmawiać po polsku, ale w jakiś moment odpoczęłam sobie, a później wzięłam się znowu do roboty, znowu telewizję, muzykę, piosenki słuchałam różne, co jeszcze? Zapisywałam sobie słowa, których nie wiedziałam, a przecież wszystkich słów nie wiedziałam. Przepraszam. No i ciężko, ciężko naprawdę mi było z językiem polskim, płakałam, Jeszcze, jeszcze raz powtórzę, że płakałam, bo to dla mnie było stresujące. Stresujący język polski, bo ciężko nie wymówić na przykład te prze, prze, albo um, jak teraz, to teraz już mogę tak powiedzieć, w Szczebrzeszynie ksiądz brzmi w trzcinie. To już teraz mogę tak spokojnie sobie powiedzieć. A wtedy to dla mnie po prostu był łamaniec językowy. Dla mojego języka, że ja mówię, puch ty, gdzie ja mam dać ten język, żeby powiedzieć te słowa. Tak mi było ciężko, naprawdę. Tak mi, widziałam, ja już chciałam, nie wiem, gdzie ten język dać, żeby po prostu wymówić te słowa, żeby powiedzieć to. I po prostu stresujące dla mnie było, naprawdę stresujące. Dużo stresu przeżyłam, ale cóż, idziemy dalej. Później zaczęliśmy szukać pracy. A wiecie, Ukrainka, mam osiemnaście lat, nie znam e, języka polskiego. Nie ma tam żadnego, żadnej fabryki albo coś jeszcze. Była jakaś fabryka, ale ta fabryka była chyba taki z drzew, coś do robienia drzew, albo nie wiem właśnie o co chodziło, a nie chciałam tam. No osiemnaście lat mam, no jakie tam drzewa i albo coś jeszcze. No i wtedy e, szukaliśmy ze trzy miesiące i ja rozumiem, że już podchodzi mój bezwiz w paszporcie i muszę jechać do domu. Muszę jechać do domu, a pracy nie znalazłam. A po prostu chciałam zostać ze swoim chłopakiem. I to dla mnie tak stresujące było. Mówię, puch, ty, nie wiedziałam, co mam robić. Mój, mój chłopak też się przeżywał, bo e, chciał, żeby ja znalazłam sobie pracę i tak dalej. No i cóż, pomogliśmy, pomogli nam znaleźć pracę. Dzięki jednemu panu e, naprawdę pomógł nam znaleźć pracę w kuchni. Mm, no jak to w kuchni? W ubieraniu warzyw, tak wam powiem. No ja wiedziałam, że po prostu muszę, um, muszę wziąć chociaż jakąś pracę, żeby zrobili mi te dokumenty, żebym została. No i cóż, i w końcu trzeciego miesiąca zrobili mi te dokumenty. Pojechałam na Ukrainę, zrobiłam sobie wizę, e, spędziłam jakiś czas z rodziną i pojechałam z powrotem do chłopaka. E, I zaczęłam pracować. Zaczęła się moja praca w takim warzywniaku, mogę wam powiedzieć, że zaczęłam ubierać ziemniaczki, marchewkę, no i różne warzywa. Było ciężko, naprawdę. Na początku e, pracowałam z pięć godzin, z cztery godzinki, ubierałam ziemniaczki i szłam do domu. E, nic nie wiedziałam, nic o co chodzi po polsku, coś do mnie mówią, a ja nie, co, herbatę? Co to jest herbata? I było mi ciężko. Później przychodziłam do domu i mówiłam do swojego chłopaka, że jest mi ciężko. Mówię, nie rozumiem, co do mnie mówią. Ubieram te ziemniaki, siedzę. Jest, no jest mi naprawdę ciężko.
Było ciężko, naprawdę. Nie powiem. Stres. Miałam taki stres, że po prostu musiałam pić tabletki, żeby uspokoić swój stres. No ja jestem takim wrażliwym człowiekiem, po prostu. Jestem taka, jaka jestem. No i cóż, idziemy dalej. I później, e, później to się zaczęło mm, już nie po pięć godzin, już po osiem godzin, nie? Po osiem godzin tak samo ubierałam ziemniaki. Powiem wam szczerze, ja tyle worków ziemniaków ubrałam, że po prostu nigdy w życiu za swoje osiemnaście lat, kiedy miałam osiemnaście lat wtedy, nie ubierałam ziemniaki. Tak było ciężko, po prostu ręki mi tutaj tak bolali, bo bolały, bolały, bolały chyba od tych ubierania ziemniak i po prostu, no, był stres dla mnie. Chciało mi się, a ja siedziałam jeszcze sama w warzywniaku i ubierałam te ziemniaczki, chciało mi się płakać, ale wiem, że nie muszę się poddawać tym łzam i tak dalej, muszę iść do przodu, muszę myśleć o przyszłości, muszę się nauczyć języka polskiego. I tak siedziałam sobie, ubierałam te ziemniaki i myślałam sobie o przyszłości, że mówię, będę rozmawiać po polsku, będę mówiła po polsku, będę pracowała jako kelnerka, bo coś mi tak chciało, chciało mi się pracować jako kelnerka za barem, e, robić tam drinki jakieś i coś takiego, rozmawiać z ludźmi, tak na luzie, żeby, żeby było. No i tak sobie siedziałam, ubieram te ziemniaki i myślę sobie o życiu. I wiecie, mi to dawało jakiś taki stymul do życia, stymul jakie, nie do życia nawet, a po prostu jakieś cele moje, że dam radę, Maryczka, dasz radę, mm, nie wiem, po prostu jakoś miało tak, no to chyba mi to i pomogło, że po prostu miałam jakieś cele i szłam do tych. No, ubierałam sobie osiem godzin te ziemniaczki, jest dziewięć worków ziemniaków chyba ubrałam. Naprawdę, jest tyle tych ziemniaków, że aż miałam tutaj pęcherze. Naprawdę. O, po prostu aż przypomnę sobie, aż mi niedobrze. No i cóż, i popracowała tam z rok. Później, za ten rok, nie wiem, co się stało, ale zaczęłam troszeczkę rozmawiać po polsku. I oczywiście, że e, pomogła mi w tym bardzo fajna dziewczyna. Ma na imię Marlenka. Nie Marlenka, a Marlena. Ona zaczęła ze mną rozmawiać, zaczęła, zaczęła mnie e, poprawiać, e, zaczęła, zaczęła mi coś mówić, mm, a ja odpowiadałam na to. Jakoś zaczęła ze mną kontaktować, żeby zacząć rozmowę. I ja się bardzo cieszę, że poznałam tego człowieka, że ona mi pomogła jakoś, żeby, żeby po prostu nauczyć się. Oczywiście, że patrzyła, jak ona rozmawia, jak inne rozmawiają, żeby później na spokojnie też rozmawiać. No i jeszcze raz dziękuję tej, <laughs> tej dziewczynie, która mi pomogła, naprawdę. Ona była dla mnie jak nauczycielka, tak, tak wam powiem.
No i później z czasem kiedyś stałam za bar. Była taka sytuacja, kiedy, czyli nie wiem, była jako kelnerka i na kuchni i jako kelnerka. Pierwszy raz w życiu byłam za barem i przychodzą gości i coś zamawiają. A ja stoję, ręce mi się trzęsą, oni coś zamawiają, no pierogi, no to wiadomo, pierogi, dobrze. Oni pytają, jaka cena jest. Powiedziałam im, jaka cena jest. Później coś jeszcze powiedzieli, a, a ja stresujące, mi ciężko powiedzieć. I po prostu miałam wtedy taki strach, ale wiecie, jaka to jest adrenalina, że po prostu później po tej pracy przychodzisz do domu i mówisz: Mariczka, a ty dałaś radę? Ty um, spróbowałaś po prostu, wiecie, ja spróbowałam to, ja mm, zmogłam po prostu e, znaleźć w siebie jakieś siły, żeby powiedzieć, żeby mm, spróbować stać za barem i nalewać jakieś piwo albo coś jeszcze. I to dla mnie było super, ja się cieszyła tym. Fajnie, ja byłam taka zadowolona. Przychodziłam do domu, dzwoniła do swojej rodziny na Ukrainę i mówiła, że mówię, ja byłam dzisiaj jako kelnerka za barem, u mnie zamawiali, ja przynosiła coś takiego i ja się tak cieszyłam, po prostu, jak nie wiem, jak wygrała, wygrałam milion dolarów. No tak, takie miałam emocje. No, ale mm, nie chciało mi się tam pracować. Bardzo mi się nie chciało tam pracować, ale mm, nie miałam wyjścia. Nie, ma, nie miałam wyjścia po prostu, żeby pójść stąd. Mm, potrzebowała te dokumenty, potrzebowała, żeby mieć umowę o pracę i została tam. Zostałam, jeszcze popracowałam, chyba przepracowałam tam za dwa lata. No i ta praca tak samo mi dała mm, po prostu więcej praktyki, więcej praktyki w języku, w języku polskim, że ja cały czas słyszałam, jak rozmawiały, jak rozmawiają inne i tak mi się w głowie się osiadło i, i super. Ale muszę się uczyć dalej, nadal muszę się uczyć, bo e, chcę mówić wyraźnie, doskonale i żeby mnie rozumieli. No mam nadzieję, że wy i teraz mnie zrozumiecie, co ja mówię do was, bo bardzo się staram się dobrze mówić po polsku. Naprawdę, bardzo się staram się. O, dobrze, idziemy dalej. Już minęła ta praca, a wiecie, ta praca była okropna. Po prostu jak przypomnę sobie tą pracę, z tym ubieraniem ziemniaków, yy, i po, a po drugie tam był tak samo troszeczkę niemiły kolektyw. Taki prac-, niemiłe takie pracowniki, tak wam powiem.
Szef, szef też nie za bardzo był. Szef był taką osobą, że myślał tylko o sobie, no nie o swoich pracowników. Chyba takie wszędzie jest, nie? Ale mm, miałam naprawdę, nie lubiłam swoich tam pracowników, nie pracowników, a kolegów po pracy. Takie były, wiecie, fałszywe, wszyscy byli fałszywe i po prostu nie chciało mi się. Ja wiedziałam, że ja muszę zrobić swoją pracę i iść do domu, ale stresa miałam dużo. Po prostu jak nastał ten dzień siódma rano i iść do pracy, aż mi się nie chciało. Aż mi się nie chciało iść do pracy i coś robić. I po prostu, mm, nie wiem, powiem nawet, aż mi się od tego, co mówię, że przepracowała tam, yy, aż mi się płakać chce od tego, bo okropnie tam było. Naprawdę, było tam okropnie. No i nie wiem, aż, aż wiecie, aż zacichłam tak. Po prostu jak przypomnę sobie, aż, aż mi niedobrze się robi. Bo po pierwsze, nie podobała się mi się praca, ciężko mi było, nie rozmawiałam po polsku, nie mogła odpowiedzieć tym kolegom po pracy, które, które siadali mi na głowę, naprawdę. Żeby ja robiła wszystko, a oni nic. Rozumiecie? Żeby oni siedzieli, kurde, i pili kawkę albo wodę gazowaną cały czas pili, a ja, kurde, zapierdzielam i robię wszystko. Po prostu to było troszeczkę przykre, naprawdę, to było przykre, że takie były kolegi po pracy. Niektórzy się siadały naprawdę na głowę i robili z siebie jakieś tam królew życia, że oni mogą rządzić mną jak nie wiadomo co. Ciężko mi było po prostu im odpowiedzieć to, odpowiedzieć, jak ja mam, jak ja mam dość już ich i tak dalej. No cóż, to już minęło, to już zostawimy tam nadal i my idziemy dalej. Ja idę dalej, ja się cieszę i to już co? I z tą pracą byliśmy, byłam tam, popracowałam dwa lata, no i szukałam dalej. Szuka... Później zwolniłam się, bo złożyłam wypowiedzenia. Już miałam dość. Naprawdę, miałam już dość. Akurat e, wzię wzięłam urlop, powiem dlaczego złożyłam wypowiedzenie. Dlatego, że e, pojechaliśmy na urlop, później już po urlopie przyjechaliśmy, no i przyszłam do szefa i mówię, żeby szef podpisał mi dokumenty na kartę trzeźwego pobytu, bo właśnie wtedy składałam dokumenty na kartę trzeźwego pobytu. I potrzebowałam podpis, podpis e, szefa i żeby dostać tą umowę jeszcze na rok.
No i szef do mnie mówi, a dlaczego nie jesteś w pracy? Dlaczego mam ci coś podpisywać, ty miałaś pracować? Ja mówię, ja nic nie miałam pracować. Dlaczego ja miałam pracować, jak ja nie mam umowy, nie mam nic, po prostu dlaczego ja mam iść pracować, jak ja nie, nie mam umowy? Po prostu chciałam dostać umowę, na spokojnie załatwić sobie z tymi dokumentami i po prostu już przy, przyjść i zacząć pracować. Niestety. I wtedy tak się wkurzyłam, że on po prostu nakrzyczał. Wszyscy byli, wszyscy słyszeli, a on tak nakrzyczał na mnie nagle, że ja byłam, że odczuwałam, niby była winna, a chociaż nie byłam winna, po prostu chciałam, żeby tylko podpisał, żeby załatwiłam sobie dokumenty. No i wtedy chyba to się stało, to dobrze się stało, że nie podpisałam, że nie miałam z nim karty czasowego pobytu, że nie miałam nic wspólnego z tym szefem. I ja bardzo się cieszę. To po prostu um, dzięki Bogu, że tak się zdarzyło, że, <laughs> że po prostu nie podpisałam, że i nie zostałam w tamtej pracy. Później e, powiedziałam, że odchodzę i tak dalej. On nic nie powiedział, no dobrze. I podpisałam sobie na spokojnie, on podpisał, że się zwalniam, wszyscy byli w szoku, ale wiecie, miałam taką złość i miałam tak, ale i złość i wtedy było tak mi fajnie, że w końcu złożyłam to wypowiedzenie, że no powiem szczerze, że już powiedziałam, ja pierdolę, to wszystko, ja te dokumenty i tak dalej, ja mówię, ja pójdę do szkoły, ja pójdę gdzie indziej, no już nie będę pracowała tam. I tak się stało. Ja nie zechciałam pracować, po prostu już zdecydowałam, że już nie wystarczy. Tak się cieszyła, po prostu jak, nie wiem, coś rzuciłam z moich plec i poszłam i byłam takim ptakiem wolnym, wiecie? I tak się cieszyłam, jak nie wiem co. Ja mówię, Bóg ty mój, ja pójdę do szkoły, załatwię wszystko, pójdę do jakiejś innej pracy. No i cóż, dostałam wypłatę, e, dostałam wszystko, umowę, o nie umowę dostałam, a coś, co ja dostałam? Oświadczenie, że pracowałam i tak dalej. To nieważne. No i cóż, i zaczęłam szukać pracy. Zaczęłam szukać kolejną pracę. Mówię, kurde, gdzie w takim małym miastu znajdę pracę? A mieszkaliśmy właśnie akurat w Tomaszowie Lubelskim. Kuch ty mój. Nie powiedziałam najważniejsze, gdzie mieszkaliśmy. Mieszkaliśmy w Tomaszowie Lubelskim. To było takie miasto niedaleko od Lwowu, no bardzo niedaleko, no ja nawet nie wiem, ile tam kilometrów było, ale blisko, blisko byliśmy. I właśnie to miasto. Było ciężko znaleźć pracę, było ciężko Po prostu, no ciężko było znaleźć pracę i znowu poszłam do tego człowieka za pomocą, do człowieka, którego mój narzeczony w ogóle jest piłkarzem. I on właśnie poszedł do swojego dyrektora, żeby pomógł z pracą, bo ten dyrektor zajmuje się wszystkim i znał tu wszystkich w tym miastu małym. I właśnie ten dyrektor pomógł mi z kolejną pracą. Tak się stało, że poszłam na rozmowę i przyjęli mi do pracy. Pracowałam w hotelu na śniadaniach. Byłam taką mini szefową śniadań. Po prostu byliśmy same, z jedną dziewczyną pracowałam. Nazywa się Marta. Bardzo fajna też dziewczyna. Też mi pomogła, taka energiczna, taka emocjonalna, tak samo jak i ja. No właśnie, pracowałam z nią. Fajnie było, naprawdę. Przychodzi... A no, fajnie było wtedy, że przychodziliśmy na piątą rano. No, a fajnie było, kiedy wychodziliśmy o trzynastej albo dwunastej. To było super. A ja się tym cieszyła, że przychodzimy wcześniej, możemy wypić sobie kawkę albo herbatkę możemy. I po prostu wiecie, po tej pracy okropnej, w której byłam i rozumiem w tej okropnej pracy, co byłam i tam było tak okropnie, że aż mi się nie chciało przychodzić. A następna praca to po prostu poznałam tą Martę dziewczynę i aż mi się chciało, aż mi się chciało przychodzić, aż mi się chciało wypić kawkę z nią rano, że dziewczyny nam z recepcji zrobili kawkę i tak dalej. Fajnie, fajnie by było porozmawiać z nią było i w ogóle tak, no super, ja się, ja się chciałam, ja mówię, o super, jutro idę do pracy. Nie wiem, dlaczego mi tak się chciało, ale to było czasami. Czasami mi się chciało, a czasami mi się mówi, kurde, już mam dość wstawania o piątej rano, o, wstawania o czwartej rano, o piątej do pracy przychodziliśmy, albo nawet wcześniej. Ja mówię, Bóg ty mój, jak mi się nie chce, jak mi się nie chce iść do tej pracy. Ale tak się stało, że już poszłam tak samo z tej pracy, byłam tam rok, popracowałam tam rok, no i poszłam, poszłam z tej pracy, bo przeprowadziliśmy do innego miasta. A najważniejsze, nie powiedziałam, że w Polsce jesteśmy już ze cztery lata. Ze cztery lata, Bóg ty mój, jak to dużo. To jeszcze nie koniec e, moich historii, po prostu e, mam taką długą historię, że po prostu nie wystarczy mi pamięci na kamerze i na tym moim telefonie po prostu nie wystarczy. E, powiedziałam Wam takie najważniejsze, e, najważniejszą historię, ale mam dużo jeszcze do powiedzenia, że, żeby jeszcze Wam powiedzieć, że opowiedzieć o swoim życiu, jak teraz mieszkam, co robię, czy pracuję, czy nie pracuję, co, jak spędzam czas i tak dalej.